Dzień dobry Państwu. W imieniu Tureckiej Izby Gospodarczej i innych współorganizatorów mam przyjemność zaprosić Państwa na Wielkopolski Kongres Gospodarczy. Pierwszy dzień kongresu odbędzie się dwudziestego trzeciego września w Koninie, w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej, ulica Przyjaźni jeden, już od godziny dziesiątej. Drugi dzień kongresu odbędzie się dwudziestego piątego września w Poznaniu w Urzędzie Marszałkowskim. Pierwszy raz w naszym subregionie konińskim odbywa się Kongres Gospodarczy Województwa Wielkopolskiego, który ma bardzo istotne znaczenie dla naszego subregionu. Dlatego też w imieniu własnym, naszej Izby Gospodarczej i wszystkich współorganizatorów zapraszamy wszystkich Państwa, szczególnie przedsiębiorców, do udziału w tym wydarzeniu. Dziękuję.